Welcome. Witam was bardzo serdecznie. A nie. Czekajcie, powiem jeszcze raz. Będzie to nowe przywitanie. Witam serdecznie na pierwszym odcinku, na drugim odcinku, nie pierwszym odcinku, na drugim odcinku z gry Podinger Shells mm, Podinger Shells coś tam Custom Night, yeah. So, a więc zdobyliśmy w poprzednim odcinku sześćset dwadzieścia high score'a. Dzisiaj I did it. Chcę do- zdobyć więcej, więc musimy dać sobie to. It comes through the ducts. No mogę to dać na, na ósemkę dam. Through the ducts. To też było fajne, więc damy na ósemkę. Na dziewiątkę nawet dać mogę te dwie postacie. Tego na dziś dajemy na siedemnastkę. Tego też dajemy na dziesiątkę. Albo, albo szesnastkę. Co ja się będę. Co ja się będę tutaj rozdrabniał. No i ją damy na też na, na jedenastkę. Tą damy na dwunastkę. dziewięćset czterdzieści punktów. Yeah. So, so, let's go. So, let's go. Wentylacja dakty. Okej. Dakty. Mute call. No. Spadać! Do tył, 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 tył.
Now that you're
Dobrze, dobrze.
Nie, nie, nie! No. O Boże, jest.
Welcome to Shell.
Ale to było szybkie. Ty. Pierdalej. Dobra, jest. Jezu. Wypierdalać, wypierdalać. Nutcall. Enter. Kurwa.
Welcome.
Welcome. Go, go, go back.
Oh, welcome once again to the Shell Funhouse.
Hell no.
So, uh,
O, hell no! Co ja dał? Ej, ja tego nie dałem. A, kurwy syny jebane. W tym music boxie zapomniałem. Jebane. So cool, cool. So freaking cool. So coolest game ever. Coś łatwego. Coś, co nie będzie trudne. To tylko blokuje moje, mój view. Więc jak damy na jedenastkę, nie no, na dwunastkę, no. Trzynastkę, trzynastkę, trzynastkę. To będzie git. Chcę zdobyć dzisiaj dziewięćset trzydzieści punktów. I to będzie ostatni odcinek z tej gry. Poszukamy nowego fangame'a. O nie. Jak ja mam...
welcome to Shell Funhouse, a place where fantasy.
O nie.
Welcome to Shell Funhouse, a place where fantasy and fun come to life. You
Wypierdalaj. Kurwa.
Now that you are back in Welcome to
Szybko. O nie. Chyba dzisiaj nie jest mój dzień. Chyba dzisiaj nie jest mój dzień. A, i jeszcze się śpieszę, śpieszę, bo... Bo kurwa, nagrywam to o dziewiątej piętnaście. A mam do, do szkoły na dziesiątą, więc... Śpieszę się, okej? Znaczy, to nie jest... Dobra. Trochę tak gówna zmniejszymy. I to damy na dziesiątkę, to damy. To damy na trzynastkę. To też damy na trzynastkę. To damy na trzynastkę. To. To myślę na jeden, na dziesiątkę. Na dziewiątkę. No. I wtedy będę miał czas na to, żeby ci, ci te małe gówna klikać. Małe gówna klikać. Bo wtedy to za szybko leciało, jak było na... Już nie pamiętam na ilu tam miałem. Co to za gówno jest?
Now that you are back in your
Kurwa, jak, jak tak można?
Now that you are back in
To jest. Nie wiem. Pytam się na, pra- na serio, co to jest? Co to był za dźwięk? To kurwa słyszeliście?
Now that you are back in your
Mosco bienes. Kurwa mać, nie. Kurwa mać, nie.
Now that you are
Mhm. Water pipe system? Co to kurwa jest W W E? Pipe bomb? Bo pipe to jest rura, nie? Rura wodna. Co my tam będziemy kurwa robić w tej rurze wodnej? Nie no, klikałem! Halo, no to powinno zadziałać! Klikałem, no! No klikałem, słyszeliście dźwięk myszki! Ale to jest nieintuicyjne, na, na serio. O, teraz zadziałało, dobra, dopiero teraz zadziałało. Kurwa, jakie to szybkie jest. No to w dobrym miejscu, nie? W dobrym miejscu. Tarararam. Tararara.
Now that you are back,
Tarararam. Tararari. Turururu. O, no i świetnie.
welcome to
Świetnie się wszystko złożyło. Naprawdę. Bam, bam.
Welcome to Shell Fun.
Ty debil. Jezus, ale to blokuje mój view, nie? O, ja pi- o, ale to jest... Na serio, ale to blokuje mój view. Co do chuja? Nie no, nie widziałem nikogo. No przecież nikogo kurwa tam nie było, no nie wiem, no. No. To nie jest... To nie jest ten czas! Ja pierdolę! Boże. Co to jest za gra? Dobra, słuchajcie. Ja z wami się żegnam. Bo jak mówiłem, mówiłem, mam mało czasu. A to jeszcze trzeba zmontować. Dzisiaj tego nie wrzucę. No, bo może dzisiaj, jak dzisiaj to widzicie, to... To super fajnie. Więc co? Dzisiaj nie jest mój dzień, ale spróbujemy we wtorek. Spróbujemy we wtorek i może zrobimy live'a z tej gry. To się zobaczy. To się zobaczy, to się zrobi w... Jak to się mówi? Zrobi się to w pracy.